Jak myślisz o smartfonie ze średniej półki, to obok tych dwóch propozycji nie możesz przejść obojętnie. To jest Pixel osiem a, a to Samsung S dwadzieścia trzy F E. Czy warto dołożyć do Samsunga, czy jednak Pixel jest tańszy i lepszy? Zapraszam do materiału. Zaczynając od wyglądu, mamy tu dwa zupełnie inne podejścia stylistyczne. Pixel ma charakterystyczny pasek na tyle, który robi nam za wyspę z aparatami, za to Samsung ma minimalistyczne wysepki z każdym obiektywem oddzielnie. Pixel jest bardziej owalny, przez co fajniej układa się w dłoni i mi już od pierwszego chwytu bardzo przypomina Motorola Moto G pierwszej generacji. Tył jest matowy i jest wykonany z tworzywa, za to Samsung ma spłaszczone krawędzie, co z jednej strony jest eleganckie, ale mniej wygodne w dłoniach. Dodatkowo S dwadzieścia trzy F E ma szklane, śliskie plecki, więc zalecałbym dokupić od razu jakiś etui, aby go przypadkowo nie upuścić. Oba modele mają aluminiowe ramki dookoła. Pixel ma certyfikat wodoodporności I P sześćdziesiąt siedem, a Samsung poziom wyżej I P sześćdziesiąt osiem. Jeden i drugi jest dostępny w wielu wariantach kolorystycznych, więc tak w zasadzie jeżeli chodzi o wygląd, to każdy powinien znaleźć coś dla siebie i raczej który jest ładniejszy, to już kwestia waszego gustu. Mi wygodniej korzystało się z Pixela, chociaż na początku mocno rzucały mi się te spore ramki na froncie, do czego po jakimś czasie się po prostu przyzwyczaiłem. Sporym plusem jest to, że są to urządzenia kompaktowe jak na dzisiejsze czasy. Pixel ma wyświetlacz o przekątnej sześć i jedna dziesiąta cala, a Samsung sześć i cztery dziesiąte. Jeden i drugi wyświetla obraz w jakości Full H D plus i mają stu dwudziestohercowe odświeżanie, z tym, że Pixel ma jaśniejszy ekran, który w piku może się rozkręcać do dwóch tysięcy nitów, a S dwadzieścia trzy F E ma jakieś pięćset punktów mniej. Ale tak naprawdę nie ma się tu do czego przyczepić. Jeden i drugi oferuje świetny obraz, ładne, żywe kolory. Dodatkowo pod wyświetlaczami są skanery linii papilarnych. W obu modelach działają szybko i sprawnie. Teraz czas na małe różnice. Pixel wyposażony jest w procesor specjalnie opracowany dla Google'a, czyli Tensor G trzy. Jest to dziewięciordzeniowa jednostka wykonana w czterech nanometrach. Do tego mamy osiem giga pamięci i sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci nadane. A Samsung ma ośmiordzeniową jednostkę, jest to Exynos dwadzieścia dwa zero zero. W testach Antutu to niby Samsung ma delikatnie lepsze wyniki, ale w codziennym użytkowaniu jeden i drugi chodzi świetnie. Samsung ma swoją nakładkę, więc ma też niektóre dodatkowe aplikacje, które mogą lubić użytkownicy, a Pixel no to raczej czysty system, no ale w jednym i drugim wypadku jest to Android, więc mamy praktycznie te same możliwości. Na plus, że jeden i drugi producent oferuje długie wsparcie aktualizacjami. W Samsungu mamy deklarowane pięć lat, a Pixel to aż siedem lat. Więc no nie wiem, czy szybciej rozwalimy ten telefon, czy będzie on jeszcze dostawał aktualizację. Tak czy inaczej, oba urządzenia to są sprzęty na lata, no i w codziennym użytkowaniu smartfony radzą sobie bardzo dobrze.
Nie uświadczymy tu jakichś większych spowolnień. Teraz czas na aparaty. Pixel, zaczynając od oczka głównego, ma rozdzielczość sześćdziesiąt cztery megapiksele, do tego jest szeroki kąt trzynaście megapikseli, no i mamy kolejne trzynaście megapikseli na froncie do zdjęć selfie. Nie ma tu obiektywu tele. Za to Samsung ma oczko główne pięćdziesiąt megapikseli, dalej mamy szeroki kąt osiem megapikseli i obiektyw tele ośmiomegapikselowy. Do tego jest jeszcze na froncie oczko selfie o rozdzielczości dziesięć megapikseli. No i zdjęcia właśnie widzicie na ekranie. Są one bardzo zbliżone do siebie. Tutaj co prawda raz jeden, raz drugi wygrywa. W ciągu dnia raz Samsung osiąga lepsze kolory, ale Samsung no, ma tendencję do tego, żeby sobie podbijać te kolory, a w nocy wydaje mi się, że no, mimo tego, że nadal jest podobnie, to jednak Pixel ma chyba trochę lepsze algorytmy i daje tutaj radę wydobyć trochę więcej z tych zdjęć. No plus dla Samsunga to, że no, ma teleobiektyw, czego brakuje w Pixelu. No i widzicie teraz fotki, które udało mi się zrobić na obu smartfonach, więc dajcie znać sami, który według Was wypada lepiej.
Teraz możecie zobaczyć próbkę wideo na obu tych smartfonach. Na Pixelu możemy nagrywać w cztery K w trzydziestu lub sześćdziesięciu klatkach na sekundę, a na Samsungu dodatkowo mamy jeszcze tryb osiem K. No i mamy tu, jak widzicie, słabe warunki oświetleniowe, jest sztuczne światło, nagrywam to w nocy, więc no, moim zdaniem są to najlepsze warunki, żeby właśnie porównać sobie i sprawdzić aparaty. Na jednym i na drugim bez problemu podczas nagrywania możemy przełączać się na szeroki kąt, czy też możemy zrobić tutaj zbliżenie. Jeżeli chodzi o stabilizację, wróćmy teraz do jedynki. Ja się jeszcze przebiegnę.
I tutaj jeszcze możecie zobaczyć kamerkę do selfie. Jeżeli chodzi o kamerkę z przodu, to możemy tutaj nagrywać maksymalnie w cztery K. Zarówno na jednym i drugim smartfonie mamy do wyboru trzydzieści lub sześćdziesiąt klatek na sekundę. Oba urządzenia wyposażone są w baterię o pojemności cztery tysiące pięćset miliamperogodzin i wystarcza ta bateria spokojnie na jeden dzień pracy, ale w Pixelu zawsze miałem kilka procent więcej, mimo że korzystałem z nich w podobny sposób. W Pixelu mamy ładowanie z mocą osiemnastu watów, a Samsung ma delikatnie większą moc dwadzieścia pięć watów, ale umówmy się, na dzisiejsze czasy nie są to jakieś rewelacyjne wyniki. Na plus, że jest wsparcie dla ładowania bezprzewodowego, no ale w zestawie ładowarek brak. Oba smartfony wyposażone są w głośniki stereo, no i jak na średnią półkę grają dobrze. Nie mamy tu złączeczek, więc słuchawki podłączymy jedynie bezprzewodowo albo przy użyciu przejściówki z U S B C na jacka. No i teraz czas na podsumowanie, no i który lepiej wybrać. Smartfony są już trochę po premierze, więc to, co mieliśmy ceny na start, to teraz już jest spora różnica, no bo ten kosztował tam prawie trzy tysiące, a ten jakieś dwa i pół.
Ale teraz mamy obniżki i tego Samsunga no już coraz częściej możemy kupić za dwa i pół, a nawet bliżej dwóch tysięcy, a Pixel praktycznie cały czas jest za jakieś tam dwa sto, dwa tysiące, na Amazonach da się go nawet znaleźć poniżej dwóch tysięcy złotych. No i właśnie, mamy tu różnicę o jakieś trzysta, czterysta, nawet pięćset złotych pomiędzy nimi. Jeżeli miałbym wybierać, to ja osobiście jestem bliżej tego Pixela, no bo fotki one robią podobne, ale jeżeli chodzi na przykład o budowę, Pixel jest mniejszy, zgrabniejszy, wygodniejszy w ręku. Ramki co prawda w jednym i w drugim mamy spore, no ale co, to są średniaki, więc no, nie będziemy mieli tutaj ultra smukłych ramek, tak jak we flagowcach. Ehm, ogólnie Pixel, podoba mi się to, że jest matowy. Ta wyspa jest też w sumie nieduża, a mocno mi nie przeszkadza. E, Tutaj w Samsungu no, mamy śliskie plecki, więc raczej bym polecał dobrać etui. No i jeżeli chodzi o zgrabność, no to no, Samsung jest większy. On ma przewagę pod względem tego, że mamy tu nakładkę Samsunga, więc no, jak jesteście do niej przyzwyczajeni, korzystacie z tych dodatkowych aplikacji, które tutaj są, no to tego będzie Wam brakowało w Pixelu, będziecie musieli sobie szukać w sklepie Play i je doinstalować. Tutaj też mamy przewagę, że mamy teleobiektyw, a tak poza tym to praktycznie są to bardzo zbliżone smartfony o podobnej wydajności, podobne baterie, aparaty, tak jak mówiłem, też wypadają podobnie. Więc w sumie dajcie znać, który Wy osobiście byście wybrali, czy jednak jesteście bliżej Samsunga, czy bliżej Pixela. Dzięki za oglądanie tego materiału, zachęcam do sprawdzenia pozostałych na naszym kanale, zachęcam do sprawdzenia strony spidersweb kropka p l, gdzie macie sporo newsów technologicznych, innych testów, no i pewnie widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!